Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dopiero tutaj otwieram wszystko, nawet kota. Z tego względu, że latał y, drugi piesek, ten rudy, i musiało być wszystko zamknięte, nawet te kury tutaj, brachmy. Ale wiecie co, ja chyba nie będę puszczał brachm na razie. Chociaż... Chociaż nie, niech latają. Dobra, niech latają. Jutro puszczę silki na cały wybieg albo kiedy indziej. Niech latają sobie. Dobra, seramy, otwieramy. No wychodźcie, wychodźcie. Dobra, także seramy otwarte. Tutaj zawsze sobie to odkładam. Nie, kotek. My tutaj idziemy na polowania. Chodź. Chodź. Dobra, o. Wyszedł. O, już seramy wychodzą sobie. Dobra. Idź kotek, tutaj zastopuję. Bo kot na pewno będzie tutaj cały dzień siedział. No ale otwieramy teraz sileczki. O. Dzisiaj planuję przekopać im ten, tą piaskownicę ich. O. Wychodzą sobie. O, kogut tam. Musi, musi pokazać. Dobra. Tutaj będę też musiał chyba sianko, jakąś listewkę zrobić, bo tutaj będą w zasadzie czekały, aż je wypuszczę. Fajnie ten taki ogródek zimowy, ale dobra, widzę, że tutaj same sobie poradziły z tym gniazdem, ale też narobiły do niego. Tak. No, trzeba trochę te gniazdo, o, tak rozdrobić i jest gotowe. Także czekamy, aż nam kurki złożą jajeczka. O Jezu. Spadło z tej budki elektrycznej. Tutaj. Dobra. A tutaj w ogóle... A, ten kabel się nam poluzował. Musimy go owinąć. Dobra, jest ok teraz. Jest ok, jest sztywny. Tutaj, żeby się nam zamknęło. Też jest ok. Tu useram. Też jest ok. Super. Dobra.
Także idziemy wypuścić jeszcze zwykłe kurki, bo jeszcze nie, nie są, nie, nie są wypuszczone. Dobra. Powinny być wypuszczone pierwsze. Dobra. Wypuszczone. Wychodzą. No, skaczesz? O, skoczyła. I przy okazji pójdziemy szybko tam na wybieg. Zobaczyć, czy ta czarna kura... Na pewno ta czarna kura wskakuje, to widzieliście w poprzednim vlogu, że wskakuje. Że wskakuje tutaj. Sorry, że przerwało, ale tak już jest. No ale nie, na razie... O, może to ta, chyba to ta. Tak tutaj widzę, że się rozgląda. Ale nie będziemy czekać, aż będzie wyskakiwać. O, tutaj Czarek zawsze wszędzie ze mną. Także zostawimy ją. A, i zobaczymy... Aha, dobra. Zobaczymy właśnie, wiem co zobaczymy. Czy jest, czy jest jajko e, u Brahm, to wtedy będziemy wiedzieli, czy Brahma już nosi. Chociaż nie sądzę, ale można zobaczyć. O kurde! Ta czarna tu jest, proszę bardzo. Nocowała dzisiaj z nimi. Widać. Dobra, widzę, że tutaj... Oj, oj, oj. Dobra, spokojnie. Nerwowa. Ale i tak będziemy musieli ją wziąć. I... A, a w sumie ona mogła wyjść już rano, nie wiem skąd, i przyjść tutaj, chociaż dobra. Nie wiadomo. Jest to zagadka jeszcze nierozwiązana. I widzę, że ciężka do rozwiązania. No ale myślę, że trzeba będzie tą kurę teraz wziąć i ją po prostu wrzucić do kurnika na gniazdo, żeby już się odzwyczaiła tutaj przychodzenia. Także widzimy się za chwilkę. Dobra, także woda już nalana. I patrzcie, otworzyłem i jest ta kura. Także wziąłem worek, żeby mnie tutaj nie dziubała. Przykryję ją i wezmę. Zobaczymy przy okazji, czy już zniosła jajko, czy jeszcze nie. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, o, jest już jajko jedno. Także zamykam tą kurę w tym kurniku i przychodzę za jakieś, nie wiem, godzinę, za jakiś czas i zobaczymy, czy będą dwa jajka. Jeżeli tak, to znaczy, że Brahma już nosi, chociaż no, moim zdaniem nie ma możliwości, żeby ona niosła, bo ona nie jest przecież taka stara jeszcze.
No ale nie wiem, no zobaczymy. Czarek, chodź. Zamykamy kurkę i zobaczymy. Wydaje mi się, że może przez to wyjść, ale dobra. Zobaczymy, czy będą dwa jajka. No bo musimy zamknąć, żeby i pies po pierwsze nie zjadł, a po drugie, żeby wziąć tą kurę, jak zniesie do kurnika. O, patrzcie. Patrzcie, kto tam le- le- leży w tej dziurze. Czaruś. Co, Czaruś, leżysz? Się ukrywasz? Się ukrywasz? Dobra. Także, moi drodzy, o, tutaj kogut pić przychodzi. No, jak rozlały u siebie, a teraz nie ma dostępu, to niech przychodzi. Dzisiaj jadę po ziarno, już mi się skończyło, zresztą wiecie o tym dobrze. Ym, I co? Widzimy się później. Dobra, moi drodzy, przed chwilą dziwna sytuacja, śmieszna, bo próbowaliśmy zagonić kurę i ona tu jakoś skakała, w końcu ją złapałem, ale zmierzam do tego, że wyszła sobie przez to, także ona gdzieś indziej nocuje, bo wydaje mi się, że zamykałem same brachmy wczoraj, więc y, zobaczymy, czy jest jedno jajko. Tak, jest jedno jajko, także też zaraz je wezmę i otworzę drzwiczki. Widocznie już zniosła to jajko. I ten. No i zobaczymy, czy brachma jakoś będzie nie no, niosła, czy jak. Zobaczymy. Się okaże. I co? Tak jak mówiłem, widzimy się później. Dobra, także moi drodzy, nie wiem skąd pies bierze te jajka, ale znowuż jakieś później jadł. I wydaje mi się, że ta brachma jednak niesie jajka. O, wchodzi, patrzy, skubany. No ale nic, trzeba po prostu go y, brachmy na jeden dzień po prostu zamknąć i zobaczyć, co się będzie działo, bo tak to nie ma sensu. Yy, od silek dzisiaj chyba jeszcze jajka nie było. Może jeszcze będzie, raczej powinno być, bo jak wiecie, ta nosi o osiemnastej, późno bardzo. Też jestem zdziwiony, więc zobaczymy. Dzisiaj muszę seramą i silką wodę wymienić. Świeżą wodę im dać. Ale pozbieramy sobie teraz jajka. Zobaczymy, ile dzisiaj yy, będę miał. Właśnie, Jezu, już nie wiem na ilu vlogach widzicie, że nie mam tego ziarna, ale dzisiaj będę po nie jechał. Po prostu były takie dni, że nie mogłem pojechać. Ale dzisiaj jadę już. Na pewno. O, i tym wodę. Generalnie dzisiaj głównie wodę muszę powymieniać. O, ładnie jajek widzę. Dobra, także w pierwszym gnieździe sześć jajeczek.
Zobaczymy. W ogóle dzisiaj jest dwadzieścia pięć stopni chyba. Także wow w ogóle. Tak ciepło. Dobra, tutaj jedno jajko. Tutaj dwa. Tutaj jedno. Także mamy już dziesięć. I bierzemy kolejne wytłaczanki. I mamy tutaj pięć. Dobra. I patrzcie w ogóle, ile tutaj jest jajek. Ile tu jest? dziewięć jajek. Także dużo. No dwadzieścia cztery jajka. Myślałem, że więcej będzie. No dwadzieścia cztery. Ale ładnie i tak. Bardzo ładnie. Cały czas mam równo, także nie narzekam, bo bardzo ładnie niosą. Więc super. Także moi drodzy, dwadzieścia cztery jajka na dziś. I co? Widzimy się przy zamykaniu oczywiście, jak zawsze. Te cały czas na siebie się złoszczą. Ale nic na szczęście sobie nie zrobią, bo zrobiłem tą siateczkę, także bardzo fajnie. Zobaczymy, czy Brahma. Tak, Brahma jest tutaj, wychodzi sobie. Weźmiemy tą szmatkę. Ją tutaj gdzieś powiesimy. Albo tutaj niech sobie leży, ok. Dobra, yy, właśnie tutaj yy, wodę im dałem. Tutaj też im wodę dałem, wymieniłem. Wypłukałem wszystko i silkom dałem multiwitaminer do wody. Także ten multiwitaminer niech sobie piją przez dzień. Jutro im wymienię na wodę, bo żeby się to nie psuło jakoś. No, Czarek tutaj czuwa. Yy, bo ja właśnie napełniam wodę do tego zbiornika. Także zaraz już zamykamy. Bo nie napełniam całego tego zbiornika, bo nie chcę, żeby, że napełnię zbiornik i kury będą miały na tydzień i będę miał z głowy. Raczej napełniam tak na dwa trzy dni i wtedy nową, żeby to nie była jakaś tam stara woda. Dobra. Wąż wyjęty, trzeba zakręcić jeszcze zbiornik i otworzyć. Dobra. Bierzemy nakrętkę i trzeba zakręcić zbiornik. Dużo, no trochę się nalało na dwa trzy dni, tak, tak jak mówię właśnie.
Dobra. I otwieramy. A jak sprawdzam, ile się nalało, po prostu biorę i go sobie nim tam przerzucam i patrzę. Wyczucie po prostu, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, już mówiłem, że widzimy się wieczorem, ale teraz już na pewno. Dobra, także jak widzicie, mam dwie kostki słomy. Oj, widzę, że tu się coś rozwala, czy słabo naciągnięta? Nie, jest okej. Jednak zawsze wolę mieć, bo jak zacznę sprzątać, to żebym już miał, a zresztą kotek sobie śpi. Mam nadzieję, że nie sika mi na to, tak jak do gniazda się boję, bo w kuwetę mi nie robi, może na dworzu robi. Ale właśnie tego się obawiam, że na tą słomę robi. Jajka zbieraliśmy. Tak, jajka zbieraliśmy. Wody dostały świeżutką. I co, moi drodzy? Mm. Zakupiłem pszenicę również, byłem u gospodarza na zakupach. Na zakupach. <laughs> Dobra. No Jezu, Czarek teraz musi iść. Czarek, ci, ci, chodź. Czarek, no chodź, idziemy tam. Do Silek idziemy, co ty nie chcesz iść? Chcesz iść, no. To chodź, chodź. No, biegniesz teraz, nie? No chodź, chodź. A, jest otwarte. To ty już tutaj sobie krążyłeś. No co? Co? Szukaj. Szukaj czegoś. Dobra, zamkniemy silki. Tutaj, ym, jak będę miał chwilę wolnego, to będę robił im taką ala pleksji poliwęglan. Tutaj o tak. A teraz zamykamy je. Dobra. Dobra, też fajnie już są zamykane. Także się cieszę. Tutaj seramy. A seramy to w ogóle szybko wchodzą. Bardzo wcześnie. Wydaje mi się, że... O, ogórka nie zjadły. Coś, coś kury jakoś nie przepadają za ogórkami kiszonymi. Z... Dzisiaj tego doświadczyłem. Ani brachmy, ani silki. Chyba silki też nawet nie zjadły. Ani seramy. Sorry, że nie mam flesza, ale już mam resztkę baterii. Dobra. Tam widzę te kury na tym gnieździe, co one sobie upodobały tam. Dzisiaj chyba bez jajka u silek. A szkoda.
Gdzie jest kotek? Nie ma kotka? Nie ma go. Dobra. Trzeba zobaczyć, czy one czasem nie niszczą. No wyjdź, wyjdź, kurka, wyjdź. Nie, bez jajka. Zawsze tak szczepię. Tutaj pod kątem trzeba zrobić. Wybrać. O. Dobra. Niech tak będzie. Bo te później śpią tam, a tak nie ma być. Żeby się przyzwyczajały. Bez sensu. Dobra. Także wszystko jest. Wodę mają, jedzenie mają. Tutaj tak samo. Także są zamknięte. Ile jest stopni? Jest stopni siedemnaście. Dzisiaj było bardzo ciepło, także się wygrzało. Ale oby tak utrzymywać. A teraz gdzie jest ten nasz kot? Tu był, nagle tu nie, nie jest. A, tutaj jest, dobra. Dobra, także tu zamykamy. O, jakiś piesek sika. No dalej, wyostrzaj się. O. Dobra. Kotek tutaj coś czuje. Tak? Czujesz tutaj coś? Czujesz tutaj coś? No to szukaj, szukaj. Dobra. Jeszcze tylko kurki. Yy, nioski znaczy się. Muszę schować tą słomę. Nioski, a o Jezu, ale się, ale się uderzyłem. No, ja się będę z wami żegnał, bo zanim zamknę te nioski, to trochę potrwa. Nigdy nie chcą wejść. Pamiętajcie, moi drodzy, o subskrypcji kanału, łapce w górze, miłym komentarzu. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.